W Lublinie się rozliczają. Czy Łaguta będzie miał za to oddanie, czy nie?
Myślę, że nie. Myślę, że nie.
Zapłacone?
Biorąc pod uwagę i znając realia innych zawodników, myślę, że to jest po prostu zwykły ludzki gest zawodnika starszego dla juniora. Nie doszukiwałbym się tutaj żadnych podtekstów. Myślę, że tutaj nikt się z nikim za to nie będzie rozliczał, ani Wiktor Lampart nie będzie żadnych prowizji za punkty płacił nikomu. Po prostu to jest fajne zachowanie starszego zawodnika dla młodszych.
Przyjmuję zatem tę tezę w takim razie w 100%, ale to, że będzie dla niego, czyli dla Lamparta to doświadczenie, to akurat też jest pewnik, bo jedzie w 15 wyścigu. No Mikkelsen w żółtym kasku, on będzie pewnie faworytem. No ale Rybniczanie, to jest dla nich ostatnia szansa, żeby jeszcze tutaj powalczyć. Gdyby im się udało wygrać 5-1, to by mieli tę czwórkę z przodu. Przegraliby 40-50. No ale Mikkelsen, on jest tutaj faworytem. Ma pierwsze pole startowe. W czerwonym Woryna, w białym wspomniany Lampart i w niebieskim Robert Lambert. Ostatni 15. wyścig rozstrzygniętego już meczu na stadionie przy Gliwickiej w Rybniku. Panowie, jedziemy. Może jakaś walka, może jakieś emocje, może jakiś ogień. Czy to będzie tak, że Mikkelsen wystrzeli jak z katapulty, a później już rywale będą oglądać jego plecy? Za chwilę się okaże. 15. wyścig dnia. I kto? Żółty, czyli Mikkelsen, ale próbuje Lambert po zewnętrznej, po orbicie. Jak to wszystko będzie wyglądać po wyjściu z pierwszego łuku? Lambert bardzo szybki, Mikkelsen jednak na czele. I teraz drugi wiraż, bo jeszcze w to wszystko chce wejść w czerwonym Woryna, ale jak na razie Mikkelsen, cudowna jazda, perfekcyjny start, chociaż Lambert cały czas siedzi mu na kole, ta przewaga niezbyt duża, jakieś 4-5 metrów. Mikkelsen będzie musiał zatem się napracować, aby mieć kolejną trójeczkę do swojej kolekcji i zgarnąć komplet punktów w dzisiejszym spotkaniu. Lambert, proszę zwrócić uwagę, blisko, ale Mikkelsen nie popełnia błędu. Jest szybki, jeden i drugi, ale to Mikkelsen na czele. Zobaczmy, co teraz zrobi Lambert. Woryna spokojnie na trzecim miejscu. Lampart się nie liczy, a na okrążenie przed końcem no cały czas panowie w kontakcie. Ale Mikkelsen nie chce popełnić błędu. Chce sięgnąć po kolejną trójkę. Teraz już ta przewaga jest dostateczna. Potwierdza dzisiejszą klasę Duńczyka w barwach Motoru Lublin, bo dziś jego jazda no perfekcyjna, powiedzmy wprost. Chociaż Lambert do samego końca był blisko, to jednak Mikkel Mikkelsen, no to jest gość, który dziś zrobił kapitalną robotę. 14 punktów z bonusem, bo przegrał tylko raz z Łagutą, a więc ma komplet punktów. Dziś jego jazda fantastyczna. No i on poprowadził oczywiście, nie tylko on, ale on był głównym ojcem sukcesu Motoru w Rybniku. Końcowa klasyfikacja 15 wyścigu: Mikkelsen 3, Lambert 2, Woryna z jednym punktem, Lampart bez punktu, 3-3 i ostateczny rezultat tego dzisiejszego spotkania.
No i pięknie, chłopaki.
ROW Rybnik, Motor Lublin 38-52. No
Brawo.